Żałoba w Pałacu Kensington. Po słowach księcia Williama łzy same cisną się do oczu. Brytyjska rodzina królewska przeżywa trudne chwile. Po doniesieniach o chorobie króla Karola trzeciego i księżnej Kate książę William przekazał kolejną smutną wiadomość, tym razem o śmierci ważnej dla Brytyjczyków postaci. Czarna passa w świecie polityki. Ostatnie tygodnie przynoszą tragiczne wieści ze świata polityki. Świat poruszyła śmierć dwudziestodwuletniego księcia Fryderyka z Luksemburga, najmłodszego syna księcia Roberta. Młody arystokrata przez lata zmagał się z rzadką chorobą genetyczną, miopatią mitochondrialną spowodowaną mutacją w genie P O L. Choroba stopniowo wyniszczała jego organizm, prowadząc do niewydolności jego narządów. Również w Polsce nadeszły smutne informacje. Zmarł Krzysztof Kononowicz, postać znana najpierw z działalności politycznej, a później jako ikona polskiego internetu. W kręgach politycznych głośno jest także o śmierci Barbary Skrzypek, wieloletniej współpracowniczki Jarosława Kaczyńskiego. Wokół jej odejścia narosły kontrowersje, przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości oskarżają o zaniedbania obecny rząd Donalda Tuska. Rodzina królewska również przeżywa ciężkie chwile. Od wielu miesięcy trwają spekulacje i doniesienia o problemach zdrowotnych w pałacu Buckingham. Zarówno król Karol trzeci, jak i księżna Kate zmagali się ostatnio z chorobami, co wciąż budzi głęboki niepokój wśród poddanych. Dodatkowo na arenie międzynarodowej narasta napięcie na linii Donald Trump, książę Harry i Meghan Markle. Były prezydent U S A nie ukrywa swojego krytycznego stosunku do Sussexów, co tylko podsyca medialne zamieszanie wokół rodziny królewskiej. W obliczu tych trudności książę William postanowił podzielić się kolejną smutną wiadomością. Zmarła postać niezwykła, bardzo ważna zarówno dla rodziny królewskiej, jak i wszystkich Brytyjczyków. Żałoba w Pałacu Kensington. W wieku stu pięciu lat zmarł John Paddy Hemingway, ostatni żyjący pilot, który brał udział w bitwie o Anglię.
Jego heroiczna postawa podczas drugiej wojny światowej stała się symbolem odwagi i determinacji brytyjskich sił powietrznych. Hemingway służył w eskadrze, która w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku zestrzeliła dziewięćdziesiąt samolotów wroga w zaledwie jedenaście dni. Sam siebie nazywał Irlandczykiem z fartem. Wielokrotnie unikał śmierci w powietrznych starciach. Ostatecznie zmarł spokojnie w poniedziałek, siedemnastego marca, pozostawiając po sobie dziedzictwo bohaterstwa. Na informację o jego śmierci publicznie zareagował książę William, dzieląc się z poddanymi i fanami rodziny królewskiej na całym świecie poruszającym oświadczeniem.